Łaska wam i pokój od tego, który jest i który był i który ma przyjść, i od Jezusa Chrystusa, który jest świadkiem wiernym, pierworodnym z umarłych i władcą nad królami ziemskimi. Jemu, który miłuje nas i który wyzwolił nas z grzechów naszych przez krew swoją i uczynił nas rodem królewskim, kapłanami Boga i Ojca swojego, niech będzie chwała i moc na wieki wieków. Amen. Powstańcie i wysłuchajcie słów Pisma Świętego, które nam dziś posłużą za tekst wielkanocnego kazania, a są to słowa z Ewangelii Łukasza z rozdziału dwudziestego czwartego od piątego do ósmego wersetu. A gdy się zatrwożyły i schyliły twarze ku ziemi, oni rzekli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tu, ale wstał z martwych. Wspomnijcie, jak mówił wam, będąc jeszcze w Galilei, że Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzesznych ludzi i musi być ukrzyżowany, a dnia trzeciego powstać. I wspomniały na Jego słowa. Panie Boże, drogi Ojcze w niebie, dziękujemy za te święta wielkanocne. Spraw, abyśmy w Twoim słowie odnaleźli naszego Pana Jezusa Chrystusa, który wstał z martwych. Amen. Usiądźcie, proszę. Chrystus zmartwychwstał, alleluja, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Siostry i bracia w naszym zmartwychwstałym Panu Jezusie Chrystusie. Bardzo wcześnie mamy w tym roku Niedzielę Wielkanocną, która jak co roku wypada w pierwszą niedzielę po pierwszej wiosennej pełni księżyca. Choć prawdziwy ekstrem czeka na nas w roku dwa tysiące sto sześćdziesiątym, kiedy to Wielkanoc będzie dwudziestego trzeciego marca. To jest jedyna rzecz, którą wiemy o tym, co będzie w roku dwa tysiące sto sześćdziesiątym. Chyba że wcześniej Pan Bóg, Pan Jezus powróci. Święta Zmartwychwstania Pańskiego to są największe chrześcijańskie święta. Święta, które można powiedzieć, że o sto osiemdziesiąt stopni wywróciły dotychczasowe rozumienie świata. Święta, w których stało się jasne, że faktycznie Bóg stał się człowiekiem. Bóg cierpiał za winy, grzechy ludzkości oraz że życie zwyciężyło nad śmiercią. Śmierć przestała więc być czymś ostatecznym i beznadziejnym. Jezus Chrystus nad nią zwyciężył.
Są to najważniejsze święta, w których nie ma jednak takiego banalnego triumfalizmu. Jezus nie wyjeżdża z grobu na białym koniu, w glorii i w chwale, witany przez uśmiechniętych i podskakujących z radości uczniów. Wielkanoc, czy może inaczej, historia wielkanocna rozpoczyna się o wiele większym dramatyzmem.
Oto z samego rana, jeszcze przed wschodem słońca, w czasie, kiedy wszystko pomału zaczęło wracać do normy, po przerwie spowodowanej sobotą, sabatem, idące do grobu uczennice odkrywają, że grób jest po pierwsze otwarty, a po drugie jest pusty. One szły oddać cześć zmarłemu Jezusowi, wiedząc, że jeszcze tyle, przynajmniej tyle mogą uczynić. Bo przecież już nic innego uczynić nie mogły. Śmierć na krzyżu była faktem. Nie zostało im nic innego niż pogodzić się z tym faktem. Przecież to naturalne. Kiedy chowamy kogoś w grobie, to nie przychodzimy tam następnego dnia rano z nadzieją, że może ożył. Byłoby to skrajnie nieracjonalne. Ale w tym wszystkim nie chodziło o to, aby zachowywać się nieracjonalnie, działać przeciwko zdrowemu rozumowi. Idzie w tym wszystkim o coś więcej, coś bardzo głęboko zakorzenionego w naszej ewangelickiej teologii, czyli wierności Słowu. Ale nie tylko tego, ale do tego się dostaniemy. Kobiety zamiast leżącego w grobie ciała Jezusa spotkały dwóch aniołów. Dwóch, bo zgodnie z biblijną zasadą świadectwo dwóch świadków jest wiarygodne. Byli ubrani w lśniące białe szaty, bo tak ubierali się zwiastuni dobrej nowiny. Dlatego też podstawową barwą liturgiczną w chrześcijaństwie jest barwa biała. Stąd też na Wielkanoc białe nakrycie ołtarza, kazalnicy, stąd też biała komża śląska, którą mam na sobie, bo te święta przynoszą bardzo dobrą nowinę. Reakcja kobiet wyrażona słowami, a gdy się zatrwożyły i schyliły twarze ku ziemi, może sprawiać wrażenie, jakby zupełnie ignorowały fakt, że stało się coś dobrego. Ale to nie o to chodzi. To był naturalny, wynikający z głębokiej pobożności akt szacunku wobec posłańców bożych, wobec aniołów. W jednym z komentarzy spotkałem się z wytłumaczeniem, że nie mogły one znieść blasku ich szat. Mamy już za sobą zimę, ani nie wspominając, kiedy, już nawet nie pamiętamy, kiedy był śnieg. I wiemy, że śnieg odbijający promienie słońca może nas oślepić. Podobnie nieprzyjemne jest, kiedy nagle w środku nocy ktoś nas budzi i rozświeca wszystkie światła. Trudno jest od tak po prostu przeskoczyć z żałoby po śmierci Jezusa do radości z Jego pustego grobu. Dlatego odbywa się to w formie pewnego procesu. Dlatego też sama wiara jest procesem. Procesem, który w naszym życiu się rozwija, albo stagnuje, albo umiera.
Aniołowie zadają kobietom pytanie: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Zobaczcie, dlaczego odwiedzamy groby? Czynimy to z szacunku, z pamięci o tych, którzy umarli, których znaliśmy, przypominamy sobie ich życie, ich czyny, ich słowa. Odtwarzamy sobie ich obraz, który zostawiliśmy w swojej pamięci. Pozostajemy zamknięci w przeszłości. Nie ma możliwości przeniesienia ich do teraźniejszości czy doczesnej przyszłości. To tak, to byłby jakiś spirytyzm, jakaś nekromancja, a rzeczy wyraźnie zakazane drugim Bożym przykazaniem. Przy grobach z szacunkiem wspominamy przeszłość, ale nie planujemy tam przyszłości. Przyszłość planujemy z żyjącymi. Aniołowie zaczynają od tego, aby w głowach spotkanych kobiet uwolnić Jezusa z więzienia przeszłości. Uwolnić z takiego myślenia: Jezus był, żył, działał, nauczał, zmarł, był. Nie, On nie jest uwięziony w celi przeszłości. On żyje. Tak jak wtedy był realny, tak i teraz wśród nas zgromadzonych na, na tym nabożeństwie, zgodnie z Jego obietnicą, jest, żyje. Jezus nie jest umarłym, jest żywym. Jest, jest w nim życie, którego nic nie jest w stanie zniszczyć. Jezus Chrystus jest postacią historyczną, tak, ale nie jest uwięziony w historii. Jest żywym Panem i Bogiem, którego tu i teraz, każdego dnia możemy doświadczyć. Dalej czytamy: nie ma go tu, ale wstał z martwych. To jest, drodzy, jasny komunikat. Dobra nowina jest konkretną nowiną. I my jako chrześcijanie mamy wiedzieć o tym bardzo dobrze, czym jest Ewangelia, czym jest ta do, dobra nowina, że Jezus umarł na krzyżu za nasze grzechy, ale trzeciego dnia zmartwychwstał, abyśmy dzięki wierze w Niego po swej śmierci mogli żyć w niebie, a w dniu ostatecznym zmartwychwstać. To jest jądro chrześcijaństwa. Nie ma chrześcijaństwa bez zmartwychwstania. Nie ma chrześcijaństwa bez tego zdania wypowiedzianego przy pustym grobie. Nie ma go tu, ale wstał z martwych. I w końcu czytamy. Wspomnijcie, jak mówił wam, będąc jeszcze w Galilei, że Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzesznych ludzi i musi być ukrzyżowany, a dnia trzeciego powstać. Aniołowie odnoszą się do słowa, słowa mówionego. Oczywiście e, nie było wtedy Nowego Testamentu, było tylko to mówione słowo. Wspomnijcie. Po grecku mnestete. I to powinno nam się skojarzyć z pewnym słowem, które pochodzi z greckiego, a które używamy zarówno w języku polskim, jak i po czesku, a brzmi ono anam- amnezja, czyli zanik pamięci. To właśnie pochodzi z tego słowa. Czytając całą Biblię wielokrotnie spotykamy się z Bożym wezwaniem. Pamiętajcie. Pamiętajcie po to, aby o tym, co ważne, nie zapomnieć. Angielski pisarz Thomas Fuller w swej książce z przysłowiami napisał, iż wszyscy więcej zapominamy niż pamiętamy. I to jest fakt.
W naszej pamięci zostają tylko niektóre rzeczy. Czasem wystarczą sekundy, abyśmy zapomnieli. Dlatego tak ważna jest pamięć. Dwa tygodnie temu, każąc na tekst Psalmu sto dziewiętnastego, mówiłem o tym, jak ważna jest znajomość wersetów biblijnych, które w trudnych chwilach przynoszą nam pomoc, które są lekarstwem dla duszy. Ale sama znajomość wersetów biblijnych to za mało. Diabeł, kusząc Jezusa na pustyni, świadomie znał, świetnie znał wersety biblijne. Ale nie było w nim wiary, będącej głębokim zaufaniem Bogu. Warto znać Biblię, ale jej prawdziwe błogosławieństwo doświadczamy wtedy, kiedy to, że Biblię znamy, łączy się z tym, że faktycznie wierzymy Bogu. Wtedy przynosi to największe owoce. Wspomniałem, że historia, którą słyszeliśmy, bardzo dobrze opisuje ewangelicką teologię. To prawda, a szczególnie dotyczy to sakramentologii, czyli nauki o sakramentach, których mamy dwa albo inaczej dwa i pół. Chrzest, Wieczerza Święta, a te pół to oczywiście rozgrzeszenie. W sakramentach Boża obietnica łączy się z widzialnym znakiem. To słynne augustynowskie połącz słowo z elementem, a stanie się sakramentem. I w dzisiejszej historii mamy widzialny element, jakim jest pusty grób. Mamy słowo, które wypowiedział wcześniej Jezus i które w jasny sposób mówiło o tym, że musi umrzeć, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. I potrzeba jeszcze jednej rzeczy – wiary. One mogły stać przed pustym grobem, przypomnieć sobie słowa Jezusa, ale bez wiary, cóż by to było bez wiary? Możemy mieć zagotowaną wrzącą wodę, do czajnika wsypaną herbatę, ale jeśli liści herbaty nie zalejemy tą wodą, to nie będziemy mieć herbaty, napoju. No bo jak? Znaki, pamięć i wiara, to wszystko musi ze sobą co najbardziej współgrać. Dlatego też Jezus pozostawił nam sakramenty, abyśmy polegali nie tylko na tym, że gdzieś tam po naszej głowie krążą słowa Jego obietnicy, ale abyśmy widzieli przed sobą wyraźne, widzialne znaki. Wodę Chrztu Świętego, chleb i wino Wieczerzy Świętej. Wiecie, parę lat temu oglądałem przez internet pewne nabożeństwo z bardzo dużego zboru ewangelickiego. Mnóstwo różnych wystąpień, bardzo bogaty program, ale brakowało mi tam Wieczerzy Pańskiej. Choć ludzi było w kościele pełno. Nie byłby problem, że nikt by nie przystąpił. Chyba. Jak można to tłumaczyć? Ktoś powie, po co Wieczerza Pańska w Wielkanoc? Przecież była w Wielki Piątek. Jeżeli kogoś ta historia z kobietami u grobu nie przekonuje, może przekona go Ewangelia czytana zawsze w poniedziałek wielkanocny. O tym, jak uczniowie idący do Emaus poznali zmartwychwstałego Jezusa po łamaniu chleba. I to jest błogosławieństwo Wielkanocy, kiedy możemy doświadczyć żywego Chrystusa właśnie w sakramencie Wieczerzy Świętej.
Bo dla nas, ewangelików augsburskiego wyznania, to jest nie tylko pamiątka, ale jest to prawdziwe spotkanie ze zmartwychwstałym Jezusem Chrystusem tu i teraz. Jest to rzeczywistość, w której to, co widzimy, łączy się z tym, co słyszymy, czyli z naszą pamięcią głosową i w końcu z tym, co najważniejsze, czyli naszą wiarą. Tak jak wspomniałem, historia wielkanocna nie rozpoczyna się od objawienia się zmartwychwstałego, trosz... zmartwychwstałego na białym koniu. Jezus objawia się jako zmartwychwstały troszeczkę później, wieczorem, tak naprawdę, kiedy przychodzi do swoich uczniów. Niedziela Zmartwychwstania była tym samym bardzo bogatym wydarzenia dniem. W Ewangelii Jana jest taka piękna scena, jak Piotr z Janem biegną do grobu, po tym jak usłyszeli od kobiet, co się stało. Jan wchodzi do środka, widzi leżące prześcieradła, chustę i jak czytamy wtedy, uwierzył. Jeszcze nie widział twarzą w twarz zmartwychwstałego Jezusa. Zobaczył go dopiero wieczorem. Ale już wtedy uwierzył. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. My nie mamy możliwości tu i teraz w sposób normalny i naturalny spojrzeć w twarz zmartwychwstałego Jezusa. Nie mamy tego wyróżnienia, które miało, jak pisze apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian, ponad pięciuset świadków. Ale dzięki temu, że Jezus Chrystus pozostawił nam słowo i sakramenty, dzięki temu, że dzięki darowi wiary, który daje nam Duch Święty, możemy doświadczyć zmartwychwstałego i wzmacniać swoją wiarę w oczekiwaniu na to, że kiedy przejdziemy przez Dolinę Śmierci, odkupieni krwią Chrystusową, wstąpimy do niebiańskiego Królestwa i tam naszego Pana i Zbawiciela zobaczymy twarzą w twarz. Jezus Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał niemal dwa tysiące lat temu, a teraz żyje i chce, aby to Jego niezniszczalne życie było i naszym udziałem. Amen.